Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Słuchajcie, od kilku lat zaobserwowałem duży wzrost filmików, artykułów na temat wspaniałych, cudownych, ekologicznych nawozów do pomidorów, ale w tym sezonie to już jest po prostu epidemia tego, bo wszędzie, gdzie się nie natknę, gdzieś w internecie coś patrzę czy oglądam, to co chwilę mi podpowiada, podlej tym pomidory, daj to pomidorom, a będziesz miał super i w ogóle cudowne plony. Moja babcia dawała to pomidorom kiedyś i ja teraz daję i mam miliony ton owoców z każdego krzaka. No to słuchajcie, no i ja wybrałem te, które są najczęściej się pojawiają w tych artykułach, filmikach. Skorupki od jajek, skórki od banana, pokrzywa, mleko, no i oczywiście nasze wspaniałe drożdże. Niestety nie mam takich w kostce, tylko instant, ale też genialnie działają, biorąc pod uwagę te filmiki. I zaraz zrobimy sobie taki nawóz. Tutaj mamy dwa pomidorki przygotowane, który da nam ten właśnie ogromny plon z tych pomidorków, że no, będę musiał się z Wami dzielić tym plonem, bo nie dam rady go przejeść po tym nawozie. Ale zanim do tego przejdziemy, to opowiem troszeczkę o tych, co sądzę o tych wszystkich składnikach. No, wiadomo jest, że każdy z nas chciałby mieć ekologiczne pomidory bez żadnych tam pestycydów, czy nawozów mineralnych, czy jakiejś tam tak zwanej chemii. No też bym chciał. No ale no, pierwszy tutaj wychodzę. Dobra, pierwsze są skórki, o, pfu, matko, się plączę. Skorupki od jajka. Wrzuć to do dołka pomidora, a będą wspaniałe, zdrowe, cudowne, ogromny plon. Tak, tylko że skorupki od jajka potrzebują około 2 lat, żeby się rozłożyć i dostarczyć tego wapnia dopiero wtedy pomidorom. Więc jak zaczniemy, to damy to w dołek pomidora, to w tym sezonie na 100% kompletnie, ale to absolutnie nic nie dadzą pomidorom. Nic, totalnie. Chyba że tam, no nie wiem, no coś tam z tej chemii jeszcze ze szkoły pamiętam, jak to byśmy potraktowali jakimś kwasem, no to może by się zaczęły rozkładać, jakbyśmy dali to pod dołek, do dołka pomidora, wlali tam pół litra octu, to faktycznie szybciej by się rozłożyły, no ale wtedy zabijemy pomidora. Jeżeli ktoś daje takie skorupki od 10 lat, co roku wrzuca, no to to już ma efekt, bo te wrzucone 2-3 lata temu naprawdę tą glebę tam dostarczają tego wapnia i tak dalej, ale nie ma szans żadnych, żeby w tym samym sezonie, jak sobie pierwszy raz uprawiamy pomidory, wrzucimy te skorupki, to one coś dały. Nawet jak je zmienimy na ten proszek, to też nic nie pomoże. Na kompostownik 2 lata i z kompostownikiem pod pomidora ma to ogromny sens. Dalej, każdy chce uprawiać te pomidory ekologicznie i wszyscy uważają, że skórka od banana to można go też wrzucać pod korzeń pomidora przy sadzeniu, a już w ogóle robić z niego gnojówkę, to jest super ekologiczny nawóz. No, słuchajcie, no przypuśćmy, no, ja wiem na przykład, że banany rosną W Ameryce Południowej, tak, na przykład w Ekwadorze, no. Tam jest w tropikach, że tak powiem, no to jest tam no, w klimacie tropikalnym po prostu, no i co myślicie, że ci sadownicy, czy jak ich tam nazwać, nie borykają się z jakąś chorobą tych bananów, jakimiś szkodnikami, no muszą to czymś pryskać, no bo banany są fajniutkie, słodziutkie, bardzo dobre, każdy praktycznie je lubi i zapewne jakieś owady, pajączki, czy inne jakieś tam szkodniki, czy ptaszki, czy coś, no trzeba to pryskać, bo to wyżre, no. Mało tego, żeby banan zrwany, zielony jeszcze, trafia na statek z takiej plantacji, statek płynie do Europy z jakieś około 2 tygodnie, o ile nie ma jakichś sztormów, nie musi gdzieś cumować jeszcze przez kilka dni, później dopływa do portu gdzieś w Europie i zanim trafi do nas, tutaj do Polski, do tych markietów, no to mija też sporo czasu jeszcze, no i wypadałoby go czymś prysnąć, żeby on tak szybko nie dojrzewał i nie zgnił. Więc zapewne ta skórka jest czymś nafaszerowana i ja nie uważam, żeby to był jakiś ekologiczny nawóz, bo jak ktoś chce być eko, no to tutaj to może zawierać parę rzeczy, ale to są może tylko moje wymysły, może to jest w ogóle wolne od jakichkolwiek tam pestycydów, czy nawozów, czy jakichś środków chemicznych. Pokrzywa. No, pokrzywa jest naturalna, więc tutaj ja się do niej nie czepiam, ale zaraz do niej dojdziemy przy robieniu tego całego nawozu. Mleczko. Mleczko ja bardzo lubię do kawy, uwielbiam do kawy. Czy ono coś pomaga w uprawie? Raz spryskałem pomidory z roztworu drożdży z mlekiem. Znalazłem ten przepis w zeszłym roku dokładnie. Znalazłem ten przepis na stronie marketu budowlanego. Jeżeli go znajdę, to Wam podeślę tutaj w komentarzu, bo tam ten przepis jest. No i spryskałem sobie pomidorki, ogórki. Ogórki za 2 dni czy za 3 dni zaczęły chorować. W sumie tak było w sumie u wszystkich praktycznie w zeszłym roku, że chorowały. No i ten oprysk akurat na 2 dni przed wystąpieniem epidemii chorobie na ogórkach nie uchronił go, więc uważam, że drożdże i ten oprysk drożdży z mlekiem na ogórki nie działa na 1000%. No i teraz nasze wspaniałe drożdże. Nasze wspaniałe drożdże. Jak wpiszemy sobie w internecie, co zawierają i jak działają na rośliny, no to AI już podpowiada, że mają jakieś tam witaminy z grupy B, z grupy coś tam, tego, tutaj. W filmikach mówią, że wspaniale chronią od razu i korzenie chronią. Nawet samo podlewanie, nawet nie trzeba pryskać, samo podlewanie sprawia, że roślina jest tak odporna, że nie zachoruje, a poza tym wyda ogromne plony. I widzimy w tym filmiku, czy tam w tym artykule czytamy o tych ogromnych plonach. Takie piękne, super tego, no takie piękne, super tego. I ja to testowałem i 2 lata temu i w zeszłym sezonie i 2 lata temu, jak nie stosowałem żadnych nawozów mineralnych, żadnych, tylko dałem wcześniej obornik pod pomidorki taki sypki, zakupiony w sklepie tam ogrodniczym i podlewałem drożdżami i pryskałem drożdżami i zbiór był bardzo średni.
A choroby grzybowe typu szara pleśń i zaraza ziemniaczana tak się wpierdzieliły na te pomidory, że te drożdże tak je chroniły, że pozwoliły, żeby moja uprawa została zniszczona w kilka dni. Także no, <laughs> bardzo dobre są, tak? No, nie wiem, może, bo to jest tak, ludzie podlewają sobie tymi drożdżami, ale nikt nie weźmie pod uwagę to, że parę dni wcześniej, znaczy parę dni na początku uprawy, czy tam na jesień z roku zeszłego, nawiózł ziemię obornikiem prawdziwym, czy to bydlęcym, czy to jakimś kurzym, tak? On się ładnie przerobił, dał tam tyle witamin tej ziemi do uprawy i tak dalej, że podlewanie tymi drożdżami kompletnie nic nie dało, a rośliny miały tyle składników pokarmowych w glebie, że po prostu nawet można było wtedy, nie wiem, podlewać je wodą po ogórkach kiszonych i tak samo by plonowały dobrze, bo po prostu ziemia była dobra. Spróbujcie sobie zrobić test. Wziąć jakąś ziemię z jakiegoś tam nieużytku, nasypać do kilku doniczek, posadzić tam pomidory i podlewać je tylko drożdżami. Czy będą tak samo dobre, jak te, które nawozicie swoją ziemię co roku, żeby plonowały inne warzywa, czy tam wszystkie, tak? No, nie wiem, czy drożdże nadrobią obornik w życiu, moim zdaniem. Ale dobra, zrobimy to. Posadzimy pomidorka na pokrzywie, skórkach od banana, wspaniałych skorupkach, które od razu da wapnia, a drugiego będziemy podlewać tylko drożdżami. No oczywiście nie będę podlewał drożdżami co każde podlewanie, no bo to tak też ma nie działać, tam wystarczy niby raz na tydzień podlać takiego pomidorka drożdżami. No wiadomo, w doniczkach to trzeba podlewać często, jak jest gorąco, upały, no to codziennie, bo ta gleba szybko wysycha. Ale raz lub dwa razy w tygodniu będę dawał te drożdże temu pomidorkowi, a drugi będzie posadzony na tym, co mówiłem. No i przechodzimy do roboty. Ja już tu przygotowałem doniczkę, taki dołek zrobiłem w niej, no i zaczynamy. Dajemy tutaj mu troszeczkę skórki od banana. Już się fafluniłem. O, proszę bardzo. Wspaniały nawóz, sporo, sporo potasu. Sam potas praktycznie. Jeszcze trochę, no bo przecież to jest bardzo ekologiczne. Dlatego właśnie tego używam. Najekologiczniejszy nawóz ze skórki od banana. Czekajcie, żebym się teraz nie poparzył od tej pokrzywy, bo ona potrafi poparzyć. No, pokrzywka. Też trochę cię potniemy. Wymieszamy to jeszcze, bo to razem da bardzo dużo. No i skorupki jaj. Tutaj nie będziemy żałować, bo to jest sam wapń, który natychmiast się rozpuści. Da nam pożądany efekt. Dobra. Damy pomidorka. Pomidorek jest uzyskany z wilka.
Proszę bardzo, chodź tutaj. O, korzonki ładnie się mu rozrosły. Super, czekajcie, chyba to muszę ugnieść bardziej, żeby mi się to tutaj zmieściło. No. Elegancko. Jeszcze go podleję później. Tutaj będę musiał te liście jakoś uciąć, żeby nie dotykały ziemi, ale to póki co to niech łapie fotosyntezy, bo będzie mu potrzebna z tym wspaniałym nawozem, który sobie ma. Tamtego też posadzę drugiego. No ale już nie będę pokazywał Wam, jak rozrabiam te drożdże, po prostu je rozrobię i będę nimi podlewał tego pomidorka raz lub dwa razy w tygodniu. Jeszcze dokupię nawet tych takich drożdży, wiecie, w kostce, takich żywych, że tak powiem, nie instant, żeby był efekt jeszcze lepszy, bo one są genialne przecież. Także słuchajcie, musimy poczekać na efekty tego cudownego, wspaniałego nawozu mleka. O mleku to co powiedziałem, lubię kawę z mlekiem. Oprysk z mleka w zeszłym sezonie nie zadziałał, ale mimo tego możecie spróbować ten przepis z tym drożdże i mleko, bo naprawdę ładnie pachniało w szklarni przez jakiś czas takimi jakby ktoś pączki piekł, takie świeże i takie mleczko. No to było bardzo, bardzo miłe po tym oprysku, jedyne to, co było. No. Na efekty musimy poczekać, także zasubskrybujcie sobie mój kanał, jeżeli chcecie zobaczyć, jak to zadziała pięknie na te pomidory. Zarówno ten posadzony z tymi specyfikami i ten podlewany drożdżami, który będzie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja się z Wami żegnam, życząc Wam ton pomidorów z podobnego tego typu nawozów, które moim zdaniem totalnie nie działają. Trzymajcie się, cześć!